Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Paweł i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z RDR-a moi drodzy. <sighs> witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj lecimy dalej z fabułą. Jeżeli oczywiście seria wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, moi drodzy, subskrypcję na kanale. A my dzisiaj lecimy dalej. Mamy... Czy mogę zbadać ten obóz? Dobra, jedźmy. No, jadę za tobą. E, w poprzednim odcinku, jak nie widzieliście, to zobaczcie, e, szukamy Johna. Johna Marstona, który zaginął gdzieś. Nie wiadomo, gdzie on jest. A, i włączyłem muzykę. Stwierdziłem. Kurwa, przecież tu nic nie widać.

sean we don't even know i'm surprised we escaped at all by the time you boys showed up from the other side of town we were only just holding on bad business all right Kurde, co tu się dzieje? To niezły Maj. Bo ogólnie Podobno na samym... W sensie podobno. E, jeden z naszej grupy powiedział, że jest Maj. To fajny ten Maj. Dobra, widzę, widzę, spokojnie. Oby, oby, naprawdę ja się tu już załamuję. Mam wrażenie, oho, tam coś leży. Czy to jest koń? To jest koń, to jest koń jak nic. No tak. let's see if he can hear us uh-huh come on up there uh. Dobra, no brant to jedziemy. it's coming from up ahead somewhere

No, zima na całego, naprawdę, trzeba przyznać. Nie, to John, faktycznie. Dobra, szczerze myślałem, że. Gra nam nie będzie tak dobrze podpowiadać, bo to prolog w sumie jest. no to wiadomo, że w prologu, zawsze w grach, w prologu jest tak, że gra musi nam podpowiedzieć, ale... Większość gry... To wiecie, to będzie jednak na dzikim zachodzie, także no... Ja już się nie mogę doczekać, aż ten prolog się ukończy. W ogóle, inni gracze twierdzą, że to jest jeden z najgorszych... Y momentów w tej grze czyli prolog, no według mnie też, ale... Wiecie... Twój, twoja rdzeń wytrzymało się z pusta. Będziesz się przez to wolniej poruszać. O nie, nie, to ja chcę mieć pełną. Czekajcie, ja sobie coś zjem może, może to. O! Aha, czyli jak się wspinamy to też jakby energia nam spada. Okej. Okay. Trochę jak w takim dangladzie dwójce, ale...

freezing. Don't just yet, cowboy. Come on, compadre. I can't back Let's try this way. O kurde. To dajcie mi rewolwer. Ja mam tym ich zabić? O ty dziwko! Kurwa! Dobra, wyjdziemy szybko. Ja wolę rewolwer.

don't want to leave the trail right back to camp. You know, we're gonna need to come up with a better story for that scar. So, freezing, bleeding, starving, damn it, it, eating to death ain't good enough for you. Here, let's cross to the left. Yeah, come on. Let's push hard and get back. See those buildings up ahead, John? That's where we camped. Nearly there. Okay. Someone help John down off the source. We get some help here. Uh-huh. Soist. Can we get some help? We need some help. Here. Oh, Vish. You're alive. You're alive. Here we go. There we go. Aye hey, careful in It's his leg. Come on, let's get you warm. Thank you. Thank you both. This is a new low, even by your standards. Thank you, Arthur. Thank See you. you. Any other lost maidens need saving? <laughs> Not today. Have you and Dutch talked about how we're gonna get out of this? I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks, I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that, that civilization? I know. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm.

No ja też Okej okay. eee, <laughs> Mamy już normalną chyba swobodę Tak, może to bynajmniej nazwać, nie wiem Dobra eee, Weźmiemy mapę I teraz tak, mamy misję Mamy Bill Williamson e, Chce z tobą porozmawiać i mamy pan Pearson Pearson chce z tobą porozmawiać Dobra, gdzie my jesteśmy? Ociechuj. Okej, okay, tutaj jest ten dom. Dobra. Dobra moi drodzy, ja myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Jeżeli oczywiście odcinek Wam się podobał, zostawcie łapeczek w górę, moi drodzy, subskrypcję na kanale. A ja co lecę. Także jeżeli nowa seria Wam się podoba, łapeczka moi drodzy, komentarz, a ja się z wami żegnam. Na razie.